Dobra. Okej, naszym gościem jest Kamil Dominiak, pierwsza reprezentacja Polski. Kamil, powiedz, jak się dzisiaj grało?
Grało się dobrze, niestety wynik nie był tak dobry jak gra.
A powiesz nam coś więcej, co się stało?
No, grałem całkiem nieźle, wszystko tam wychodziło, miałem przewagę w, w każdym secie do jakiegoś tam momentu. No i później jakieś miałem lekkie problemy z, z czy tam z kondycją, czy z poruszaniem się po korcie i, i w plecy. I tak w każdym secie chyba było. Dobra gra, a słaby wynik.
Dokładnie.
trzy jeden przegrałem.
Mm. Powiedz mi tak, wczoraj, wczoraj graliście dwa mecze, prawda?
Mhm.
Dzisiaj, dzisiaj też dwa mecze. Pierwszy, pierwszy mecz, w którym co prawda nie grałeś z Łotwą. Przegraliście jeden dwa. Oglądałeś mecze?
Oglądałem.
Bardzo, bardzo ciekawy mecz Marcina Karwowskiego, który wygrał trzy dwa swój, swój, swój pojedynek. I dwa pozostałe łatwe przegrane tak naprawdę, ale Wojtka i Marcina Kozika.
No chyba nie tak łatwo. Tam Wojtka był z założenia bardzo ciężki, miał ciężkiego przeciwnika. Marcin miał z założenia wygrać, no i taki decydujący był Marcina Kozika. Nie było tak źle, no ale jednak nie wyszło.
Mhm. Okej, i wychodząc z grupy trafiliście na Gibraltar, pierwszą drużynę. To chyba nie najlepiej.
No nie najlepiej, chyba
Mogliście trafić lepiej, prawda?
mogliśmy, gdybyśmy wyszli z pierwszego miejsca, to byśmy trafili, zdaje się, że na drugą Ukrainę. Chyba z Gibraltarem nigdy nie wygraliśmy.
Mhm. Mhm. Jak oceniasz poziom w turnieju? Masz porównanie, prawda? To nie są twoje pierwsze mistrzostwa N C C, w których grasz.
Yy, generalnie tak. No trochę idzie tak jak cały ten squash, tak jak w Polsce, lekko do przodu. Powoli, ale idzie. Jakaś nowa drużyna się pojawiła, typu Cypr, nieźle grająca. Nie wiem, gdzie oni zajdą, ale wygrali, zdaje się, dzisiaj ćwierćfinał, także yy, grają w półfinale. Reszta z takich mocniejszych drużyn, no to Ukraina, jest właśnie Gibraltar. I nie wiem, kto tam jeszcze do półfinału doszedł.
A, a poziom polskiego squasha i naszych reprezentacji odstaje, odstaje, nadrabiamy.
Czy mniej więcej jest chyba na tak, tak samo jak, jak ostatnio. Z tym, że jeżeli wszyscy idą do góry i my też, no to <laughs> jesteśmy cały czas na tym samym miejscu.
Czyli status quo, status quo jest zachowane.
<laughs> No.
Okej, jutro gracie z Estonią.
Tak.
Graliście wcześniej z nimi?
Graliśmy z Estonią, ale zdaje się, że teraz jakoś właśnie oni grają słabiej.
Czyli jest szansa, tak?
Tak sądzę po wyniku naszej drugiej drużyny, która przegrała nieznacznie.
Rozumiem. Czyli jesteście, jesteście pełni nadziei. Grasz jutro?
Zdaje się, że
Okej. A jak oceniasz cały turniej organizacyjnie, pod względem infrastruktury, organizacji?
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, bardzo fajnie.
Bo z tego co widać wszystko, wszystko gra.
Wszystko gra, dużo się dzieje, ludzie są w jednym miejscu, nikt się nie rozchodzi, czuć taką atmosferę turniejową, także jest bardzo fajnie.
Czasowo.
Mam nadzieję, że na imprezie będzie tak samo fajnie.
Tak, już dzisiaj zapraszamy na jutrzejszą imprezę do klubu Czekolada.
Czekolada.
Okej. Dobra, dzięki wielkie i powodzenia jutro.
Dziękuję.